Jo, spotykamy się na tym jakże fantastycznym odcinku z Q and A z okazji roku istnienia tego kanału. Chcę wam bardzo podziękować za ten cały rok. Wbiłem spoko liczbę subów, jak na to, że moja aktywność jest różna, ale nie przedłużając, bo nie mam kompletnie pojęcia co dodać, przejdziemy od razu do pytań. A więc tak, e, posiadam rodzeństwo, mam jedną siostrę i czy zamierzam robić live'y? Myślę nad tym, na razie nie mam warunków, żeby robić live'y, ale w przyszłości jak będę miał, to na pewno coś będzie, nie tylko z Amonga. Tak, Szymon, kojarzę cię. Dobra, nie mam pojęcia, więc zastosujemy to, co znalazłem w necie. <clears throat> E, Ryby słowo, słodkowodne nie piją wody w sensie, że nie połykają jej w celu zaspokojenia pragnienia. Ich organizm pobiera wodę poprzez osmozę i wydala nadmiar moczem. Natomiast ryby słonowodne muszą pić wodę, żeby utrzymać równowagę wodno-elektrolitową w organizmie. Na to potrzebowałbym osobnego odcinka, bo to jest długie. No, to było moje marzenie od dzieciaka, ale no chyba każdy kiedyś chciał nagrywać na YouTubie, być popularnym YouTuberem, mieć milion subskrybentów. A że Amonga mi się dobrze gra, w miarę łatwo się go montuje, to najlepiej było od niego zacząć, więc dlatego tu jestem. Hmm. Mam. Kilka mam na pewno. A w miarę tak dwa na cztery metry, żeby za dobrze nie miały. Mm, to nie jest moja rola. E, Jestem w technikum i pierwszy raz postanowiłem zagrać chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak była pandemia, albo wcześniej. Pamiętam, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym byłem na tym serwerze, na strefie wspólników przez chwilę. I później po egzaminach wróciłem do Amonga, no i teraz już tak zostałem tutaj. Nie mam cheatów, spokojnie. Nie jestem Wojtkiem Armem. Czy lubię jajecznicę? Lubię jajecznicę. Czy jestem z ziemi, czy jestem poza nią? W sumie sam nie wiem. Czy lubisz kapustę? Tak średnio. I jaka rola jest najgorsza poza Vigilantem? Do Vigilanta się przekonałem, więc Vigilant nie jest najgorszy, jest taki spoko do pogrania czasami. A najgorszy jest chyba... O, ej, to jest trudne pytanie, bo w sensie do wszystkich roli się przekonałem.
Investigator, bo Investigator jest spoko, ale czasami trudno go wykorzystać, bo jeśli nie zabierz kogoś, jak wchodzi do Venta, albo jakiegoś morfa i później sobie go nie gonisz, albo kogoś, kto zabił ogólnie, to ciężko się tą rolą coś użytecznego zrobić. A więc dotarliśmy do końca Q and A. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi was satysfakcjonują. Być może w przyszłości pojawią się inne Q and A, kto wie. To zależy oczywiście od tego, czy będziecie mieli do mnie pytania, czy nie. Postaram się, żeby odcinek za sobotę pojawi się w środku tygodnia, albo ogólnie w tygodniu. A tak to wszystko, więc ja się z wami żegnam. Arrivederci.